Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela Palmowa. Rozpoczynamy Wielki Tydzień. Rozpoczynamy od wsłuchania się w opis męki z Ewangelii według świętego Marka. I w tym opisie męki słyszymy i Hosanna, ale słyszymy także ukrzyżuj go. To tak jak nieraz u nas. Tymi samymi ustami błogosławimy, tymi samymi ustami składamy innym życzenia, wyrażając pragnienie dobra dla nich, ale też tymi ustami złorzeczymy, przeklinamy, oczerniamy, plotkujemy. Jakieś rozdwojenie, jakaś schizofrenia. Co więc robić, żeby tego nie było? Żeby nie było i Hosanna, i ukrzyżuj. Żeby nie było życzę Ci wszystkiego dobrego i oczerniania. Co zrobić? Każdego dnia bierzemy do ręki różne przedmioty, narzędzia. Bierzemy długopis, nóż. Bierzemy Pismo Święte. Różne rzeczy, które wykorzystujemy, by wykonywać różne czynności. I myślę, że pośród tych rzeczy, które bierzemy, brakuje jednej. Brakuje tego, abyśmy raz po raz wzięli do ręki krzyż z Panem Jezusem. Abyśmy spojrzeli na ten krzyż. Abyśmy zdali sobie sprawę, że On za mnie umarł. Umarł za tego, który jest obok mnie. I kiedy patrzę na Jezusa, na to, do czego doprowadziły ludzkie słowa, uczę się tego, by nie było rozdwojenia w moich słowach. By nie było tak, że życzę, że życzę dobra i złorzeczę, że błogosławię i przeklinam. Bierzmy krzyż w swoje ręce. Módlmy się, trzymając w rękach krzyż.